Pytanie trzydzieste ósme. Testujesz funkcję sortowania, która jako parametr wejściowy przyjmuje zbiór liczb i zwraca ten sam zbiór, ale uporządkowany w kolejności rosnącej. Tak, z, zwraca ten zbiór w kolejności rosnącej. Log wykonania testu jest następujący. Czyli tą, taki test się wykonał i mamy konfiguracja środowiska, funkcja sortowania, jest wersja, zestaw przypadków testowych, Z P T trzy, liczba P T pięć, liczba przypadków testowych, czyli z przypadków testowych mamy pięć, I D uruchomienia testu, start, godzina, tak, koniec, jakiś timestamp końca, łączny czas wykonania, tutaj też jest podany. No i teraz co tu się zadziało? Tak, wykony, wykonany został przypadek pierwszy, na wejściu dostał trójkę, na wyjściu zwrócił trójkę i wynik jest zaliczony prawidłowo. W przypadku testowym drugim na wejściu dostał już ciąg liczb, zbiór liczb, które powinien zwrócić w sposób posortowany w kolejności, w kolejności rosnącej i tak zrobił. I to jest zaliczony test. Znowu P T trzy na wejściu też został jakiś tutaj zbiór liczb. Widzimy duplikaty, siódemka i na wyjściu zwrócił no właśnie nie ten sam zbiór, ponieważ nic tutaj w funkcji nie było to, że ma usuwać duplikaty, więc ma wynik niezaliczony, powinna być jeszcze jedna siódemka. Z kolei znowu w P T cztery tak samo, czyli były minusowe dwie dwój, trzy dwójki i dwie trójki, więc powinien je posortowane zwrócić w ilości pięciu sztuk, a zwraca dwie, więc tutaj też test niezaliczony i tak samo ten sam case w przypadku piątym. No i to, co widzimy przede wszystkim, wskaż stwierdzenie stanowiące najlepiej sformułowany opis awarii, który można umieścić w raporcie o defekcie. No przede wszystkim to, że problem się pojawia z duplikatami, czyli nasza funkcja sortująca nie radzi sobie w momencie, kiedy dostaje zbiór liczb w różnej kolejności, ale w tym zbiorze są duplikaty i wtedy te duplikaty usuwa, a nie powinno. Więc tutaj system najwyraźniej nie uwzględnia zduplikowanych wartości podczas sortowania, no i to będzie poprawna odpowiedź. Natomiast pozostałe odpowiedzi system niepoprawnie sortuje. Nie, on poprawnie posortował przypadek trzeci, czwarty, piąty w prawidłowej kolejności. Tutaj nawet widzimy z liczbami ujemnymi, prawidłowo to zadziałało, natomiast no, nie uwzględnia tych duplikatów. Więc odpowiedź A jest tak powiem, nie jest awarią. C. System nie sortuje liczb ujemnych, sortuje, prawidłowo tutaj w kolejności wyznaczył minus trzy, minus dwa, później było minus jeden, zero. Natomiast no, problem był taki, że powinny być dwie minus trójki i trzy minus dwójki, więc tutaj również to odpada. No i w przypadku trzecim, czwartym, piątym występują defekty, powtórzone wartości wejściowe, które należy usunąć. Nie jest to poprawne, bo właśnie tych wartości powtórzonych nie uwzględnił, a powinien uwzględnić, ponieważ funkcja tutaj nie zakłada, że będą duplikaty usuwane. Ona ma tylko, system ma posortować te wartości w kolejności rosnącej bez usuwania duplikatów. Nie ma tutaj założeń, żeby duplikaty usuwać, więc odpowiedź B na pytanie trzydzieste ósme jest odpowiedzią poprawną.